Hejka, ja jestem Zosia.
A ja Ania.
Witamy Was na kanale Ewangeliczny Challenge.
E, czternaście.
Dobra, czternastego września.
Tak, e, w czwartek.
Yy, że... Tak, w czwartek. Yy, a to Ewangelia. Fragment <laughs> Ewangelii. Yy, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, a miał życie wieczne.
E, my ten fragment rozumiemy tak, że Bóg nas tak bardzo kocha, tak bardzo kocha cały świat, że zesłał Syna, choć wiedział, że On umrze, ale zesłał Syna po to, żeby nas zbawił, a nie potępił.
Um, um, tutaj ciężko nam było wymyślić jakiś challenge, yy, a bardziej wybrać fragment, bo ta Ewangelia jest naprawdę cudowna.
A bardziej wybrać fragment. <laughs>
Jakby jest na tak nafaszerowana taką mądrością, tak naprawdę jak wszystkie Ewangelie. Ym, dlatego warto, żebyście je czytali.
Ale jest dosyć prosta w zrozumieniu też.
Tak, dlatego bardzo was zachęcamy, żebyście przeczytali przynajmniej tą Ewangelię z dzisiaj. Ym, tak.
Pamiętajcie też o subskrypcji.
Łapce w górę.
Pa!
Cześć!